Dzień doberek, dzień doberek. Wczoraj szyłam z Wami lalkę szmaciankę, a dzisiaj ym, chciałam Wam pokazać od podstaw, jak przygotowuję się do y, namalowania obrazu. I to będą takie podstawy, y, wręcz y, będę zaczynała od y, przygotowania sobie kompozycji i zrobienia y, z odpowiednim oświetleniem zdjęcia referencyjnego, czyli takiego zdjęcia, z którego potem będę malowała obraz. I to nie jest tak, kochani, że ja za każdym razem robię sobie takie zdjęcie, bo czasami wykorzystuję już napotkane zdjęcie albo wcześniej zrobione zdjęcie, albo po prostu coś maluję z głowy, różnie to bywa, ale dzisiaj akurat jest do, do namalowania obraz, który sobie jedna z pań za, zażyczyła i to ma być coś konkretnego. Ma być to też komplet do tej latarni, którą, z, z tymi dyniami, którą malowałam ostatnio na tym większym formacie. I ten obraz też będzie na większym formacie. Więc y, spróbuję właśnie stworzyć jakąś ciekawą kompozycję i y, chciałabym, żebyście mi towarzyszyli. Mam nadzieję, że Was tym nie znudzę, y, ale potem jeszcze będę robiła inne rzeczy, więc oglądajcie mnie do końca. Do zaaranżowania mojej kompozycji chciałam wykorzystać ten szklany stoliczek, na którym zawsze stoi tutaj aglaonema, bo pomyślałam sobie, że fajnym tłem do mojego obrazu będzie ta ściana. A muszę się pochwalić, że ja tą ścianę sama robiłam. To y, kładłam tutaj y, po prostu... To nie był tynk strukturalny, tylko jak gips sobie tak kładłam nierównomiernie szpachelką i pomalowałam to potem takim werniksem satynowym. I tutaj fajnie gra światło. I ten stoliczek chciałabym zaaranżować jakoś, przykryć serwetą. I chciałam Wam powiedzieć, że tą serwetę robiła dla mnie moja mamunia.
Zaraz Wam pokażę dokładnie. Tą serwetę robiła mamunia. Ona to wszystko sama haftowała i sama robiła tą piękną koronkę. Myślę, że to tutaj będzie można fajnie, fajnie zaaranżować. I zaraz pójdę po jakieś następne, mm, następne rzeczy i będę przymierzała, co mi tu będzie pasowało. Słuchajcie, ustawiam, przestawiam, kombinuję, bo obraz ma być nie w poprzek, tylko pionowo, nie poziomo, tylko pionowo aranżacja. I musiałam, tutaj próbuję wyciągnąć go trochę do góry. Zastanawiam się jeszcze, czy tutaj ten kwiatek zostawić, bo chciałabym też kolorystycznie troszeczkę nawiązać do tamtego poprzedniego, żeby to współgrało. I okej, jeszcze tutaj coś po, pokombinuję, popatrzę. Za chwilę też będę musiała zrobić mm, odpowiednie oświetlenie, wybrać odpowiedni kadr. A tu jeszcze taka ciekawostka. Mam filiżankę uszykowaną kawa z mlekiem, ale nie zalewam ją, bo krótko przed zdjęciem chcę ją zalać, żeby stworzyła się na niej pianka, bo to też fajnie wygląda potem na, na zdjęciu, a w końcu na obrazie, więc ja tu jeszcze, ja tu jeszcze będę próbowała coś podokładać, żeby to fajnie wyszło. Cały czas robię sobie tutaj jeszcze kadr już aparatem i patrzę, jak to wygląda w obiektywie. Te kwiaty trochę bardziej w ton albo w ton. Też bym nie chciała nie zakłócać tutaj za bardzo tej porcelany.
Wiecie, jak to, jak to jest? Cały czas się coś układa i to cały czas nie pasuje. <laughs> Nie wiem, macie też tak, że coś sobie układacie i to wam jeszcze nie, nie o to, nie o to. Patrzę też pod innym kątem. Dobra, zróbmy światło, zobaczymy, jak to będzie z oświetleniem. Ustawiam teraz oświetlenie i na filmie. Uwierzcie mi, że to wygląda trochę inaczej niż w aparacie. I tutaj chodziło mi o to, żeby te, ta kompozycja rzucała cień z jednej strony, żeby to było bardzo widoczne, te elementy mniej lub bardziej oświetlone. Robię też zdjęcia pod różnym kątem i potem sobie po prostu wybiorę ten kąt, który najbardziej mi odpowiada. Nie, to mi tu już nie pasuje. Chociaż światło z tej strony jest fajne. Przestawmy to może troszkę. Zrobiłam bardzo dużo zdjęć z różnych ujęć przy różnie ustawionym świetle. Mam nadzieję, że coś fajnego z tego wybiorę. Oczywiście pokażę Wam, które zdjęcie wybrałam i kawkę sobie za chwilę <laughs> wypiję. Ogarniam tutaj, żeby to posprzątać i zabieram się za yy, szkic.
Maluję, maluję i jestem w powijakach. To nie jest obraz, który można namalować w pięć minut. Jest tutaj tyle detali, które y, wymagają precyzji i takiej staranności, żeby chociaż w części oddać to, co jest na zdjęciu referencyjnym, więc postanowiłam się nie spieszyć i sobie powoli ten obraz malować, bo chcę być z niego zadowolona. Póki co to wszystko jeszcze jest daleko, daleko od tego, co ja bym chciała zobaczyć. I dlatego dzisiaj na pewno go nie skończę, ale będę sobie na nim pracować i de facto pokażę Wam, jak już będzie całkiem, całkiem skończony. Widzieliście, jak to się zaczęło wszystko, jak zaczęłam od przygotowania kompozycji, jak robiłam sobie zdjęcie referencyjne, jak zaczynałam malować ten obraz i zobaczycie go teraz już w następnym, którymś z następnych odcinków zobaczycie już efekt końcowy, a na pewno szybciej zobaczycie go na Instagramie, bo na pewno go tam umieszczę. Miałam jeszcze zamiar parę rzeczy zrobić, no ale no niestety byłam u mamuni jeszcze i no i koniec. <laughs> Jeżeli mam na jutro zmontować film, to muszę teraz się za to zabrać. Na dworze zrobiło się już ciemno. Ja sobie zaparzę za chwilę herbatkę i zmontuję film. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dzisiaj miłego, cieplutkiego jeszcze dnia i żeby te dni były jak najdłużej jeszcze ciepłe. I do jutrka. Pa, pa.